Gorzkie żale, przenikajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie.
Kończymy powoli gorzkie żale w tym roku 2024. Przypomnijmy sobie przez chwilę, był z nami i prowadził te zamyślenia diakon Sygan, który nam zwracał uwagę i ukazywał wartość cierpienia, uczył nas, podpowiadał, jak bezcennym darem było to cierpienie Chrystusa i jak mamy my odnajdywać w Nim umiejętność współcierpienia, umiejętność przyjmowania cierpienia, tak jak On, i ofiarowania cierpienia. Tydzień temu był razem z nami ksiądz Marcin i szczególnie mocno wybrzmiało to ten sens największy, najgłębszy, a jest nim miłość. Miłość i usłyszeliśmy, że nie ma innej miłości, jak ta miłość Jezusowa. Można też powiedzieć ukrzyżowana. I dzisiaj chciałbym tak, zamykając ten czas, zadać pytanie, które może gdzieś z tyłu głowy powstało i w Tobie, i we mnie. No jak to jest? Czy warto podejmować taką modlitwę, jak gorzkie żale? Przecież każdy z nas mógłby wskazać w naszych miejscowościach, w naszych kościołach tych, którzy przychodzą zazwyczaj na taką modlitwę i tych, których nie ma. I wy jeszcze lepiej niż ja potrafilibyście wyliczyć prawie dom po domu, kogo tutaj możemy zobaczyć, kto podejmuje taką modlitwę wspólnotową, gorzkich żali, drogi krzyżowej, czy też tych innych w ciągu roku, w maju razem z Maryją, w październiku na Różańcu, na Roratach. Moglibyśmy więc przywoływać gdzieś z tyłu głowy, albo i nie tylko z tyłu głowy, ale po prostu przed oczy stawiać sobie tych, którzy podejmują, tych, którzy zrezygnowali albo o tym nie pamiętają, których nie ma. I pytanie, czy warto więc przychodzić na gorzkie żale, podejmować ten trud modlitwy wskazany przez Kościół od wielu wieków?
Żeby odpowiedzieć tak sobie na to pytanie, zatrzymałem się na chwilę przy tym tekście dzisiejszej niedzieli. I w Ewangelii według świętego Marka, tej z Niedzieli Palmowej, odnajdujemy dosyć mocny ślad, a jeszcze mocniejszy w Ewangelii według świętego Mateusza, gdy opisywana jest ta męka Pana Jezusa. I właśnie u Mateusza jeszcze wyraźniej opisana jest sytuacja, gdy Pan Jezus podejmuje modlitwę większą. I to jest właśnie ten czas Ogrójca. Jezus idzie na tę modlitwę i prosi swoich uczniów, by byli z Nim na modlitwie. Dokładnie brzmi to u świętego Mateusza tak. Wziąwszy z sobą apostołów, dokładnie teraz, począł się smucić i odczuwać w drogę i trwogę. Wtedy rzekł do nich: smutna jest moja dusza aż do śmierci, zostańcie tu i czuwajcie ze mną. A potem odszedłszy nieco dalej, upadł na twarz i modlił się tymi słowami: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Rzekł więc do Piotra: tak, jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Wiemy, że poszedł jeszcze raz się modlić. I znowu powrócił do uczniów i zastał ich śpiących i powiedział: śpicie jeszcze i odpoczywacie? A oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Od początku, od pierwszych wieków chrześcijaństwa, ojcowie chrześcijaństwa, doktorzy Kościoła, ten fragment interpretowali w taki sposób, że to właśnie tu popełniony błąd zaowocował potem u apostołów upadkiem. Tu popełniony błąd, kiedy nie chciało im się modlić, kiedy nie podjęli tej modlitwy, o którą poprosił Jezus. Wiemy, że było ich 12.
I wiemy, że 11 z nich zawiodło, 12, no trudno się wypowiadać. Pamiętamy, był niepełnoletni w prawie żydowskim, jego nikt się nie czepiał. On jeden był przy śmierci Jezusa. Ale dlatego, że też mu nic nie groziło, on nie miał wielkiej próby. Ale wszystkich 11 pozostałych apostołów zawiedli. Przypomnijmy, Piotr to ten, który się zaparł, chociaż właśnie wtedy mówił, choćby cię wszyscy opuścili, ja nie. On pierwszy się, może nie pierwszy, on się zaparł najmocniej, najbardziej ewidentnie, trzykrotnie. Ale popatrzmy na innych pozostałych. 9 z nich uciekło. Rozproszyło się, uciekło. A jeden z nich, Judasz, no zawiódł już całkowicie, bo nie tylko, że zdradził, ale nawet nie potrafił wrócić do Boga, zwrócić się do Boga, by mu przebaczył. I możemy powiedzieć, że wszyscy ulegli pokusie. Wszyscy dali się zwyciężyć sytuacji, problemom, kłopotom, zagrożeniom. Wszyscy, oprócz świętego Jana wspomnianego. Jaki z tego wniosek wyciągają wcześni chrześcijanie? Nie łudźmy się, kto się nie modli, kto nie podejmuje modlitwy, o którą prosi Jezus, Kościół zawiedzie na pewno. Bo będzie sytuacja wcześniej czy później, w której upadnie, w której zawiedzie, w której z Bogiem nie przeżyje. Pojawia się kolejne pytanie. No dobrze, ale czy jeżeli przychodzimy w takim razie na modlitwę, czy jeżeli ją podejmujemy, czy mamy pewność, że nie upadniemy? I tutaj znowu historia Kościoła, a także Pismo Święte mówi, takiej pewności nie mamy. W Piśmie Świętym jest napisane, kto stoi, niech baczy, aby nie upadł. Takiej pewności nie mamy. Ale mamy szansę, że nas nie zwycięży, że nie zwyciężą przeciwności, pokusy, słabości. Mamy szansę. Bez modlitwy szans nie mamy.
Bo celem życia duchowego, jak to kilka razy podkreślałem, jest to, co nam przekazał święty Paweł w swoim liście. Celem życia duchowego jest dojście do takiej postawy, w którym będziemy mogli wołać za świętym Pawłem. Dzięki modlitwie właśnie, dzięki podążaniu tą drogą, jaką wskazuje Jezus. Żeby móc zawołać tak jak święty Paweł. Żyję ja, już nie ja. Żyje we mnie Chrystus. A więc wykorzystajmy tę szansę, jaką daje nam Kościół, o jaką prosi Kościół, jaką jest uczestnictwo w gorzkich żalach, drogach krzyżowych, Eucharystii, towarzyszenie Jezusowi w Wielkim Tygodniu. Wykorzystajmy tę szansę. Otwierajmy nasze serce. Niech każdy z nas woła w niebo. Żyję ja, już nie ja. Niech żyje we mnie Chrystus. Amen.